Mam dla Państwa niespodziankę. Tą niespodzianką jest pan Michał Koncewicz, który, z którym wczoraj nie mogliśmy się połączyć. Jest już z nami na linii, złapaliśmy go, udało się. Dzień dobry, Panie Michale.
Dzień dobry.
Panie Michale, chciałam Pana zapytać, co się wczoraj stało, że nie mogliśmy Pana wczoraj złapać na konferencji Kierunek Mleczarstwo?
No jak już pani pyta, to jestem w obowiązku, żeby to powiedzieć, ale chciałbym pokrótce, bo to krępująca sytuacja, ale może się popiszę tym, że, że ja już jestem zaszczepiony, no ale mnie ścięło po szczepionce, tak mówiąc kolokwialnie, <laughs> i dlatego przespałem spotkanie. Miałem takie objawy mocno grypopodobne. Ze szczerości muszę się wytłumaczyć, ale przejdźmy proszę dalej i przepraszam jeszcze raz.
Świetnie, Panie Michale, że Pan już się dobrze czuje. Chciałam Pana zapytać o to Rośleko. W mediach społecznościowych aż huczało. Co też Pan wymyślił, o co chodzi z Roślekiem i dlaczego to wzbudziło takie duże zainteresowanie mediów społecznościowych między innymi?
Wie pani co? Prawdopodobnie dlatego, że wcześniejsze mleka roślinne tak zwane były po prostu niesmaczne. No i y, bliżej były w założeniu wodzie zbożowej czy czemuś, czemuś właśnie y, takiemu. No a Rośleko jest pierwszym naprawdę smacznym produktem tego typu, y, super jakościowym, do tego jeszcze w szklanej butelce, ze świetnym marketingiem i osobą, która za tym stoi, która ma gadane.
Czyli Panem.
<laughs>
Panie Michale, ja słyszałam, że Pan nie tylko ma gadane, ale umie też chodzić na rękach.
Tak, no myślę, że, że tutaj właśnie przewagą dużą Rośleka jest, jak to, jak, jak to nazwać, żeby to trafnie nazwać, jest moje doświadczenie artystyczne, bo to nie chodzi o to, że jestem artystą cyrkowym, bynajmniej, chodzi o podejście, to znaczy, że właśnie, że, że, że sam ten pomysł, żeby, żeby tak to zrobić, czy, czy właśnie żeby nagrać tą piosenkę dla Żabki, to jest coś, czego nie robią inni, in, inni i to zawsze będzie naszą konkurencją. Jakby wydaje mi się, że, że firmy powinny znajdować tę konkurencję, znaczy, że, to, co, że te, te przewagi, co ja powiedziałem, powiedziałem to inaczej niż chciałem, to zawsze będzie naszą przewagą konkurencyjną. To pewnie ta szczepionka na COVID zresztą, bo mgła jest potem. I wydaje mi się, że, że, że najbezpieczniej jest szukać takich przewag konkurencyjnych, które są stabilnymi przewagami. To jest nasza W sensie to szaleństwo marketingowe, czy to, że, że możemy, tak jak zresztą inne młode firmy, pozwolić sobie na rzeczy niekonwencjonalne, dużo mniej bezpieczne niż duże firmy. No i to jest coś, czym możemy coś ugrać. W sensie w, w rynku, który jest już wypchany i w, w który ciężej teraz wejść niż się wchodziło, jakby są zupełnie inne czasy. Wtedy były w latach dziewięćdziesiątych inne plusy i minusy, teraz są inne plusy i minusy. Musimy jakby korzystać ze swoich zasobów. To są nasze zasoby. To chodzenie na rękach, ta piosenka i tak dalej. I gęstość rośleka.
Panie Michale, ile pan tego rośleka produkuje?
Wie pani co? Teraz około trzydziestu pięciu tysięcy, zwiększamy cały czas ilość, to, to wiadomo. trzydzieści pięć tysięcy miesięcznie i zwiększamy, zwiększamy te ilości
trzydzieści pięć tysięcy litrów. Tysięcy litrów?
sztuk. Sztuk. No na razie jesteśmy startupem.
Mhm. Czyli, czyli nie jest to duża ilość. To rośleko słyszałam, że znika bardzo szybko z półek sklepowych. Będzie, będzie zwiększenie produkcji. Jak pan to planuje? Czy to macie jakiś zakład produkcyjny?
Wie pani co? Tak, mamy zakład produkcyjny, współpracujemy ściśle z zakładem, w którym właśnie teraz jestem. Wymyślamy, dlatego tutaj jestem teraz, nowe smaki, nowe rośleka. I tak, no, walczymy o to, żeby, żeby zaistnieć na stałe w tych największych sieciach, no bo jak tutaj jesteśmy na branżowym spotkaniu, więc, więc wszyscy to wiedzą, gdzie, gdzie warto i, i że na stałe warto, a, a reszta to jest być może nie, być, być może w segmencie mleczarskim rynek tradycyjny, nie no, mówię z mojej perspektywy, jakby nowoczesnego produktu, jakby mamy tylko jedną drogę, najprostszą, żeby zaistnieć rzeczywiście mocno w świadomości konsumentów czy, i, i rynku, i to są sieci nowoczesne yy, i, i stały listing. Yy, I staramy się teraz ten stały listing, optymalizujemy rzeczy, które tam ścieramy się z, ze swoimi założeniami, rynek weryfikuje trochę nasze założenia, ale jest, jest dobrze, jest bardzo dobrze yy, i cały czas mi się wydaje, że wolno, ale jak patrzę wstecz, to, to w sensie, że, że, że jakby wolne tempo jest tego, ale jak patrzę wstecz, to, to też yy, myślę, że dużo się stało w przeciągu roku, yy, ale oczywiście za mało.
Wczoraj pan Maciej Czernia z sieci Żabka opowiadał nam o tym, że chciałby, żeby go dostawcy zaskakiwali. Panu, rozumiem, udała się ta trudna sztuka, ale nie sądzi pan, że kolejne produkty, które będziecie wprowadzali na rynek, będą musiały z, z, z kolei znowu zaskakiwać, znowu zaskakiwać, znowu zaskakiwać i, i że to może być męczące. Nie, musi pan być, musi pan ciągle zaskakiwać każdym nowym produktem. Czy pan jest na to gotowy?
Ja na pewno jestem na to gotowy. To po pierwsze, po drugie klienci tego wymagają, a po trzecie czymś musimy zaskakiwać, przynajmniej w tak, tak przesyconych realiach produktowych i rynkowych. I jak to będzie jedna rzecz nawet, to, to według mnie jest to, to za mało, bo każdy zaskakuje. Teraz ten doda to, tamten doda to. Tutaj ktoś zrobi to z gęstością. I tak, produktem musimy zaskakiwać, będziemy zaskakiwać i będziemy też zaskakiwać marketingiem, to zawsze, bo z natury to jest wpisane w nasze D N A.
Mhm. Panie Michale, ostatnie pytanie. Kto jest konsumentem Rośleka?
Kto jest konsumentem Rośleka? Foodies, na pewno ludzie, którzy nie mogą pić mleka, tak jak właściwie ja, ja wymyśliłem Rośleko, jak w pewnym momencie trzy lata temu nie mogłem pić mleka zwykłego. Weganie, którzy z powodów albo zdrowotnych, albo filozoficznych, w sensie filozoficznych, może nie filozoficznych, ale etycznych, przestają, odrzucają nabiał. To pani, ja, pan, myślę, że wszyscy jesteśmy potencjalnymi klientami. Papież.
<laughs> Panie Michale, czego możemy panu życzyć?
Właśnie, żeby papież rzeczywiście stanął z Roślekiem i, i powiedział, yy, nie chcę, żeby później to było wyjęte z kontekstu, ale zażartuję tak, bierzcie i pijcie z tego wszyscy.
Dziękujemy serdecznie. Niech pan zostanie z nami i zapraszamy serdecznie i powodzenia życzymy. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.